Cześć. Na hamowni Audi A cztery B osiem, wersja poliftingowa, silnik dwa zero T F S I o kodzie C D N C, czyli dwieście jedenaście koni. Automatyczna skrzynia biegów S-Tronic o oznaczeniu D L pięćset jeden, napęd Quattro. Autko przyjechało na podniesienie mocy silnika, wyłączenie funkcji start-stop oraz zestrojenie automatycznej skrzyni biegów, gdyż jej praca pozostawia bardzo wiele do życzenia. Praca skrzyni S-Tronic zero B pięć na fabrycznym oprogramowaniu przy spokojnej jeździe. Jak widać, zmiany następują przy bardzo niskich obrotach, co jest naprawdę niezdrowe, nieprzyjemne do jazdy. Redukcje tak samo w okolicach tysiąca obrotów. Szczerze powiedziawszy, nie da się tym jeździć. A tak zmienia biegi skrzynia po moim tuningu.
Efekty strojenia przedstawiają się następująco. Seryjnie auto wygenerowało dwieście trzydzieści trzy konie, trzysta siedemdziesiąt pięć niutonometrów. Po strojeniu mamy dwieście dziewięćdziesiąt prawie dwa, czterysta trzydzieści pięć niutonometrów. Auto jest bardzo dobrze przygotowane. Poczyszczony nagar, wymieniony rozrząd, wymienione świece. Także wszystko porobione jak należy. No i oczywiście sprzyjająca niska temperatura w dolocie. Także wszystko to przekłada się na bardzo dobre wyniki. Jeżeli ktoś jest zainteresowany takim strojeniem w Audi, czy tam w grupie Waga, silniki T F S I, automatyczne skrzynie biegów, to oczywiście zapraszam do SOFT-MOD Performance.